Centrum Kultury eSTeDe zaprasza wszystkich młodszych i starszych mieszkańców do udziału w licznych zajęciach, warsztatach i aktywnościach.
Ogromnie się cieszę, że S T D bardzo mocno wchodzi w okres wakacyjny, wchodzi z ogromną ilością propozycji dla najmłodszych, dla średnich, dla najstarszych, a więc zaczynając od takich półkolonii meksykańskich poprzez, mówię, potańcówki dla osób starszych, ale też w środku mamy e, czy chociażby wakacje z kostką Rubika, czy chociażby koncerty naszych lokalnych zespołów. To wszystko się będzie działo, to wszystko się będzie działo, bo to właśnie z myślą o tych, którzy zostają w mieście, S T D wychodzi swoją ofertą kulturalną. Dla mnie takim chyba najważniejszym wydarzeniem tego okresu to spotkanie z Andrzejem Sewerynem, a więc znanym polskim aktorem, który będzie nie tylko mówił o aktorstwie, tutaj akurat współpraca z D K F-em oraz Biblioteką Publiczną, ale będzie chciał rozmawiać z nami, mieszkańcami. Myślę, że to jest jedno z ciekawszych wydarzeń, które zdarzy się nam dziewiątego lipca tutaj w S T D, ale zachęcam wszystkich do śledzenia naszych portali, mediów społecznościowych, czy to starostwa, czy S T D, bo będzie się działo w te wakacje.
Najbliższe dwa miesiące w S T D to spora ilość wydarzeń, a o szczegółach rozmawialiśmy z Lidią Łączny, dyrektor Centrum Kultury S T D.
Dla najmłodszych, no tych szczególnie zapraszamy we wtorki, bo wtedy cyklicznie spotykamy się na zajęciach kreatywnych. Każdy wtorek to inna aktywność, inna forma, inne tworzenie. Co więcej, no jest taką tradycją, że w wakacyjne czwartki, czyli w dwa czwartki we wakacje, spotkamy się na spektaklach dla najmłodszych. I tutaj wystąpi Teatr Aż i mm, zaprezentujemy takie spektakle jak Dyzio w drodze, Żuk Królewski Robaczek. Co więcej, udało nam się skontaktować z Wujkiem Ogórkiem. Myślę, że przedszkolaki doskonale go znają. I taki piękny koncert Wujka Ogórka z tymi hitami dla najmłodszych odbędzie się pierwszego sierpnia. Dla młodzieży tutaj zapraszamy na, ponownie na retroscenę, czyli spotkanie ze starymi grami, konsolami, komputerami. Cieszyło się to tak dużym powodzeniem, że jesteśmy w pełni gotowi na to, żeby to powtórzyć i wiemy, że, że spotka się to z zainteresowaniem. Oprócz tego dwa koncerty rockowe, czyli znowu w S T D Scena Młodych, miejsce, gdzie można wyjść, pokazać się publiczności, rozpocząć tą swoją taką artystyczną pracę właśnie przed dużym gronem odbiorców. Do tego też monodram Kingi Gorczyckiej-Smyk. Także mamy koncerty, mamy formę teatralną. Młodzież oczywiście nie jest wykluczona z udziału w zajęciach środowych, a tam dużo aktywności ruchowych, kreatywnych. Wprawdzie ustalając plan, myśleliśmy, że środa z Largo, bo, bo tak nazywamy te kreatywne środy, będzie dla osób dorosłych, ale absolutnie nikt nie wyklucza młodzieży z tego, żeby w takich zajęciach wzięła udział. Dla seniorów, seniorów serdecznie zapraszamy na biesiadę na ludowo. Wiemy, że lubią tańczyć, wiemy, że lubią te spotkania. A oprócz tego właśnie te środowe spotkania, spotkania z Largo. To jest czas, kiedy można oddać się zajęciom krawieckim, czyli spróbować coś uszyć. Można właśnie także no nie tylko ducha wspierać, ale ciało, tutaj już wspomniana gimnastyka i tai chi. Na te zajęcia wstęp jest wolny, więc serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że tutaj w ogrodzie na świeżym powietrzu, właśnie przy śpiewie ptaków, będziemy mogli się troszkę zrelaksować.
Zapisy na warsztaty odbywają się poprzez sekretariat Centrum Kultury eSTeDe od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej lub telefonicznie pod numerem telefonu sześćset czternaście dwieście czterdzieści siedemset siedemdziesiąt dwa. Bilety na spektakle dla dzieci są w sprzedaży od pierwszego lipca.